Słuchajcie, jestem w przy, przy Beth Sarim. Fajny domek, fajny piesek. Tam mają fajnego pieska. Miejsce fajne, tam mają bardzo fajny widok z góry. Stąd trochę kiepsko widać. Ale jest, no, w pięknej Kalifornii. Także e, jak ktoś tutaj kiedyś będzie w San Diego, może przyjechać i sobie zobaczyć. Bardzo fajny domek. Po dziś stoi z historią. Ale wiecie co? Powiem wam tak szczerze, ta historia tutaj tego domku bardziej mi przypomina tylko to, że nieważne, co świadkowie Jehowy wymyślą i nieważne, jak to zmienią, i nieważne, jakie to później się będzie wydawało durne, zawsze znajdzie się wymówka, zna- zawsze znajdzie się wytłumaczenie, dlaczego to tak było, i e, religia będzie działała dalej. Niektórzy się obudzą, niektórzy odejdą, ale procent tych, którzy zostaną, będzie bardzo wysoki. Może jeden dwa procent odejdą, a reszta wszystko nadal będzie wierzyć. Także to jest bardzo ciekawe. Ten domek właśnie o tym mi przypomina, że logika nie jest ważna.